Witajcie! I w tym odcinku otwieramy karty Pokémon. Dobra, gdzie to się otwiera te z McDonalda? O, dobra, z dołu otworzymy. O. Tutaj jest jeszcze coś, może to jest jakaś instrukcja tego. Dostaliśmy to z tym kłakiem. Oto jakąś kartę do zeskanowania i otwieramy tutaj opakowanie kart Pokémon. Otwiera się? Dobra. Mamy świecącego Fueco, Kirilia, Tademaus i Kilowattrel. Kilowattrel, tak, Kilowattrel. Dobra, adios!